Witam kochani. Nasz zakwas już stoi 4 doby, ten żytni. Dalej sobie jeszcze będzie fermentował, ale teraz zrobię następny na bazie płatków owsianych. Nie wiem, czy kiedyś próbowaliście, bo ja nie. I chcemy spróbować. Dajemy, mamy płatki owsiane, dajemy jedną, dwie, trzy, cztery, zobaczymy ile tych łyżek. 5, 6, 7, 8, 9, no 10, 11. Wszystkie damy i zalejemy potem litrem wody. Mamy tutaj właśnie wodę, taką ciepłą, o 35 stopni może. Zalewamy. Tak samo postępujemy jak z mąką żytnią, tylko to będą płatki owsiane. I też ponoć jest ten zakwas bardzo pyszny i żurek z tego wychodzi pyszny, dlatego trzeba spróbować, bo nigdy nie próbowaliśmy. I też to samo daję. Dwa listki tym razem dam, dwa listki, 3 kulki ziela. No i czosnku mam tak troszkę więcej. Będzie trochę więcej płynu. Muszę też go tak rozmiażdżyć. Lekko rozmiażdżyć. I ta sama procedura jak z tamtym zakwasem żytnim. Wymieszamy. O, dobrze, musimy wymieszać. Pachnie już, zaczyna pachnieć czosnkiem. Przykrywamy ściereczką, gumeczką i też idzie sobie do szafki i też będziemy codziennie go mieszać. I musi stać sobie koło 7 dni, akurat do świąt. Mamy teraz dwa zakwasy, jeden z mąki żytniej, drugi na bazie płatków owsianych i potem spróbujemy, z którego będzie lepszy żurek. I ocenimy, obydwa przykrywamy i w ciepłe miejsce. Ten już ma 4 doby, to on jeszcze sobie postoi ze 3, pójdzie do lodówki, a ten, o, akurat do świąt będzie gotowy. Także ocenimy za parę dni. Ciepłe miejsce.
Dziękujemy, kochani, za oglądanie.
Na razie.
Trzymajcie się.